A więc witaj się, wasz mość.
Siema ludzie, z tej strony Urbex For Fun. Witamy po dość dużej przerwie dla nas od nagrywania.
No.
Welcome back.
Tak, guess who's back?
Mamy dzisiaj dla was najprawdopodobniej starą przepompownię albo jakieś magazyny.
Czurdwi.
Według moich informacji jest to stara przepompownia, która przestała działać jakieś 10 lat temu.
No, według mnie...
Aczkolwiek nie wygląda na to, więc
No właśnie, według mnie chciałem to uzasadnić, że to w ogóle nie wygląda jak przepompownia, bardziej jak jakieś kurwa, nie wiem.
składziki.
Składziki i malutki domek.
A tak czy siak fajnie jest nawet. Sprawdziliśmy już to nieco.
Tak. Czy się opłacało tu wchodzić z kamerą, czy też nie? O wow. Właśnie, gówno, więc tak. To jest pierwsze coś.
Tak.
Peter, opowiadaj.
Mamy tutaj, jak widać, masę palet. Jakieś stare drzwi, znaki. Możemy tutaj tylko poruszać się z prędkością 40 km na godzinę.
Zabójcza prędkość.
Sądzę, że na spokojnie damy radę.
Tak, tutaj zabójca prędkość, stary.
To mamy tutaj stare szafki, jak widać. Nawet zdziwiłem się, szczerze wam powiem, że tutaj nawet trochę jest. Wiecie?
I to jest najlepsze.
Jakieś stare opakowania.
Co to jest?
Chuj wie. Wygląda trochę jak takie te. Jak się to na to nazywało? Te takie patyczki, co się podpalało.
Co? Sztuczny ogień?
Kadzidełka, o, kadzidełka.
A nie sztuczny ogień?
Albo sztuczny ogień też może być.
Tutaj mamy jakiś chyba stary...
Worek. Parasolkę mamy. Mamy miskę albo klosz. Ciur go wie. Parasoleczka, proszę bardzo. Myk. <laughs>
<laughs>
Chyba zepsułem. Dobra, czekaj. Trzeba będzie to na miniaturkę zrobić.
Ja pierdolę.
Wyhaczysz ten moment z parasolką, nie?
Nie.
No kurwa. Dobra, mamy tutaj drzwi. Mamy tutaj rzecz najprawdopodobniej służyła... Ta siatka cała. Najprawdopodobniej służyła do tego, by przesadzać przez nią piasek albo cement.
Albo chujwicą.
No, z moich informacji wynika, że to do tego służyło. Mamy skrzynki, a w skrzynce nie ma AWP. Smutek.
Tak.
Co mamy tutaj krzesełka, jakieś parę innych skrzynek.
Stałe krzesełka to naprawdę są jeszcze...
No tak.
One pamiętają pewnie czasy PRL-u.
No pewnie tak.
Więc dobra.
Aczkolwiek sam budynek nie wygląda jak za czasów PRL-u, więc wiesz. Tu tablicę informacyjną.
Nie, wygląda jak...
Według nich jest to części do serwisu.
Znaczy się, że tam była informacja, że przebudowa jakiegoś tam tego o część magazynu.
Tak, aczkolwiek nie wygląda to ani na żadną rzecz, ani na przepompownię.
Tak, ogólnie to jest tak. Przechodzimy przez najlepszy teren, jaki kiedykolwiek przechodziłem. Jest to tak...
Bywało gorzej, pamiętasz tego?
Jest to tak zajebiście, że zaraz sobie chyba skręcę kostkę. Chociaż głównie w Czechowie to mogłem stracić nawet i życie, więc było jeszcze śmieszniej.
No to.
Kto pamięta ten... Temu pozdro, dobra.
Spokojnie postaram się, by na tym kanale pojawiły się też materiały tamtego. Ale nic nie obiecujemy.
Powiedział człowiek. Tu są korki, o dziwo pozostały chociaż trochę.
Sorki. I to te to nowsze takie.
No, jedno z nowszych. Więc tak, tam dalej prowadzi...
Mamy tutaj JP napisane. To już lubię.
Jestem prawilny, tak, wszyscy to wiemy.
Tak.
<laughs>
Albo język polski.
Tak. Tutaj mamy jakąś kolejną ścieżkę, czekaj. Obczaję sobie...
Dalszą część
Nie, tam jest po prostu
Pole.
pole.
Pole, łyse pole. Jak dawno tego nie było, nie?
Ta.
Bo od razu, że jesteśmy tak z pół roku przerwy od tego wszystkiego mieliśmy, więc...
No, jak nie, no w sumie pół roku.
No cóż, no tak wyszło.
Ta.
Więcej informacji będzie we vlogu.
Tie.
Jak Patryk go wrzuci.
Dy. O ile go jeszcze nagramy, zacznijmy od tego, bo jeszcze żeśmy go nie nagrali.
Mamy szopę.
Suwaj dupę albo tam wchodź.
Mówisz?
No.
Nie.
Bo zasłonisz mi cały kadr. Dzień dobry, przepraszam. Tak to wygląda. Szopa oczywiście jak zwykle przepalona lekko, więc musiało wybuchnąć do pożaru.
A pająk.
Super, idź otwórz skrzynię, zobacz, czy jest w nim Dragon Roll. Nie zabij się tylko, proszę.
A w skrzynce? Kurwa, coś jest.
Pytanie co?
Tutaj. Inaczej. Wygląda jak jakieś miejsca, w którym coś było. Najprawdopodobniej rzeczy do jakiegoś takiego, warsztatu czy coś.
Chuj wi.
Jakieś stare korki tutaj widzę. I masę różnych innych rzeczy.
Pajączek.
Tak. A AWP jak nie było, tak nie było.
Dobra, zostawiam. Tak, stare biurko. Ogólnie syf brud mogiła. A tu
Tak, syf, krótkiła i mogiła.
mamy butencję, dupencję. Ała, no kurde!
Sorry. Przypadkowo.
Kurwa mać, teraz się... Przepraszam, że tak krzywo, ale muszę... Dobra. Tak wygląda to. A tu mamy ogólnie, uwaga, uwaga, zakłady mechaniczne Białograd.
Cokolwiek to znaczy.
To znaczy, że tu był zakład mechaniczny, idioto.
No to widzisz, mamy mi wytłumaczenie. Ja zaznaczam tam każdy materiał, moje informacje nigdy nie są potwierdzone.
Dosłownie.
Znaczy nie, no raz były chyba, czy dwa razy.
Tam nie wejdę, bo stan podłogi jest zajebisty, idziemy dalej.
Dokładnie tak. Mamy główną część tego.
Tego warsztatu, tego...
Co czegoś.
Cokolwiek to jest. Whatever. Ała.
No.
Tak to wygląda, dalej nie wchodzimy, bo nie ma chyba sensu.
No raczej. Nieco mi się przez to przechodzi.
Jeszcze stare lampy, które PRL pamiętają.
No i masz akurat taki specyficzny dach.
Nie.
Co znaczy, że tu był jakiś składzik czy czarny?
Nie wiem, ale na pewno to działało w latach PRL-u, więc...
No to.
A tu mamy najciekawszą. I niestety znowu się przepaliło, jak zwykle komuś zwarcie chyba poszło.
Albo złoniarze.
Bo znowu cały budynek jest przepalony, no i tu niestety były kible.
Kible. Z lewy.
O dziwo są jeszcze całe, tak jak na Uzusie. Ty, nawet jest cały kibel.
Lol, widzę.
Chcesz skorzystać?
Nie, dzięki.
Wiedziałem. No co, dalej to tam... O, no, nawet jest ten pisuar.
Mamy więcej. Lol. Mamy więcej skrzynek, tylko że one są już otwarte.
Jakby ktoś...
Znaczy chyba to były skrzynki, nie jestem pewien, są w takim stanie, że...
Wiadomo.
A tutaj mamy coś.
Co? Może było to zejście do jakichś rur i na to wygląda.
Tak. Podobno były tu jakieś piwnice według niego, ale chyba nie wejdziemy.
No raczej nie wejdziemy, nawet jak są to pewnie zarośnięte czy coś.
To ja. Więc tak to się prezentuje.
Tak się w sumie patrzeć, wiesz, że to będzie dobre miejsce nagrania vloga.
Że co?
No.
Ale że jak? Bo nie zrozumiałem.
Tak w sumie, że potem tutaj vloga nagramy. I to na to. Krótko zajmie akurat.
Nie, jasne. No.
No co, to chyba wszystko, nie?
No, ty prowadzący, ja to nagrywający.
Tak, no znowu miło było mi dla was prowadzić. I żegnamy się. Elo, do następnego.
Elo.